Ostatnim razem omawialiśmy książkę, która nazywała się Wspomnienia gracza giełdowego. Więc mam dla Was dzisiaj książkę, którą trudno kupić. Mianowicie to jest książka, która jest napisana przez Jesse'ego Livermore'a. Właściwie nie do końca, bo w tej książce, jak tak popatrzyli, to powiedzmy jakby może 1/3 w sumie. 1/3, nie więcej niż połowa tej książki została napisana przez Jesse'ego Livermore'a i ta książka nazywa się How to Trade in Stocks. Jest to unikalna książka, bo tą książkę napisał mistrzu sam, czyli sam Jesse Livermore tą książkę napisał. Więc co jest ciekawego w tej książce? Po pierwsze, już samo to, że ją Jesse Livermore sam napisał i jest tutaj, jakbyście tutaj czytali, to tutaj jest napisane, że to jest the classic formula for understanding timing, money management and emotion control. Czyli tutaj jest o timingu, money management i o emotional control. Powiedzcie mi, czy ta książka jest w języku polskim? Ona nie jest taka droga, ta książka. Tutaj za nią zapłaciłem, nie wiem, czy będziecie widzieć, ja za tą książkę zapłaciłem tutaj 1000 batów, więc bardzo przystępna cena. Na polskie jakieś 110 zł. I teraz, tak jak wam mówiłem, sam początek tej książki jest napisany przez samego Jesse'ego Livermore'a, ale tutaj później mamy napisane, że w tym miejscu, czyli po tej części, ten oryginalny tekst Jesse'ego Livermore'a się kończy i zaczyna się, tak mówię, mniej więcej połowa tekstu napisana przez Richarda Smitena. No i to jest w sumie taka elaboracja na temat tego, co on robił. Różne rzeczy są wytłumaczone i tak dalej. W tej książce jest bardzo dużo również oryginalnych ilustracji. Także można sobie popatrzeć, jak to wtedy życie w tamtych czasach wyglądało. Właśnie. I tutaj w tej końcowej części tej książki już wiem, skąd niektórzy szkoleniowcy używają takiego słowa, że oni uczą czegoś tam sekretnego, nie sekretna wiedza. Skąd im się wzięła sekretna wiedza? Dlatego, że tutaj w tej części jest Livermore Secret Market Key. I znowu dokładnie tak, jak było to napisane w 1940 roku. I ta końcówka tej książki, pamiętacie, co wam mówiłem, że Jesse Livermore później starał się już wymyślić jakieś systemy, I jest napisane, że nawet nie wszyscy do końca rozumieli, co te jego niektóre notatki oznaczały. Niektóre ze spółek, które tutaj widać, to na przykład US Steel, Bethlehem Steel. Ciekawe, tu są jeszcze inne, więc tutaj głównie te dwa przykłady tutaj widzę. Ok. Więc to jest właśnie ta książka, która jest, w której właściwie Jesse Livermore sam zawarł no to, w jaki sposób on myślał o rynku. Ale jak wam wcześniej mówiłem, uważam, że ta inna książka jest znacznie, znacznie lepsza, ale mówię, to jest po prostu moja opinia. To nie jest, to są po prostu równe, nazwijmy, powiedzmy w ten sposób, to są po prostu inne książki, to nie są te same, to nie są te same książki, to są po prostu inne książki. I ciężko tutaj tak naprawdę do końca to porównać, ale ponieważ niektórzy z Was się pytali o to, abym omówił te trzy elementy, czyli timing, money management i emotional control, więc dzisiaj powiedzmy powiem o timingu pokrótce, dlatego że te rzeczy głównie omawiamy na kursie SIW, roczny kurs i po prostu z wieloma przykładami. Tutaj to, co będzie, to jest coś a la teoria, natomiast na teorii ciężko zarobić pieniądze. Ale ogólnie rzecz biorąc chodzi o to, że trade'u każdego dnia nie ma. Więc jeżeli na przykład ktoś chce przyjść i sobie dzisiaj potradować na danej parze walutowej, albo no nie wiem, na DAX-ie, albo na S&P 500, albo na czymkolwiek, a nie ma specjalnie żadnego trade'u, no to to jest, no, hazard. Może pójdzie do góry, może pójdzie na dół. Nie ma po prostu żadnych konkretnych przesłanek, żeby się danym handlem zająć. I wtedy taki handel jest po prostu bez sensu. Taki handel jest bez sensu. Jaki handel natomiast ma sens? No handel ma sens wtedy, kiedy wy wiecie, co konkretnie się na rynku dzieje, uczycie się tego rozumieć. To nie jest prosta sprawa. Ja sam się tego dalej uczę. W ogóle ja się wszystkiego dalej sam uczę. Jestem stosunkowo młodym inwestorem. Jeżeli będę miał zdrowie, to planuję zajmować się tym biznesem przez kolejnych kilkadziesiąt lat. Zobaczymy, ile człowiek pożyje i czy będzie zdrowie. Ale jest różnica między tym, że już człowiek jakieś pojęcie ma, a jeszcze żadnego pojęcia nie ma, więc ja jestem na takim etapie, że wydaje mi się, że jakieś małe pojęcie o rynku mam. Widziałem dwa duże, poważne kryzysy na świecie.
Przeżyłem je, wyszedłem z tego zyskami, nawet kilkukrotnie większymi niż straty, więc ogólnie mogę powiedzieć, że już mam na tyle zrozumienia rynku, że coś już na ten temat mogę powiedzieć. I ten timing to jest właśnie to, że od czasu do czasu jest coś, co się na rynku dzieje, ale przez większą część po prostu nic nie ma. Więc jak widzicie, mój lifestyle jest na przykład zupełnie, zupełnie inny od innych ludzi. Mam czas sobie poczytać, mam czas, widzicie, z wami na grupie partycypować, mam czas zagrać sobie w bilarda, czy pojeździć po świecie, czy pracować nad innymi projektami, dlatego że no jeżeli nie ma okazji na inwestowanie, nie ma okazji na spekulacje, to przez długą okres czasu, przez długi okres czasu się po prostu siedzi i się nic nie robi. Jak to oczywiście zrobić w praktyce, to jest inna sprawa i to wymaga po prostu większej praktyki, ale głównie przede wszystkim o to chodzi. Nie chodzi o to, żebyście mieli wysoką aktywność na rynku. I teraz wysoka aktywność na rynku jest ok, jak chcecie swoje pieniądze stracić. Jeżeli ktoś lubi day trading, ich sprawa, tutaj nie będę nikogo, wiadomo, na siłę zniechęcał. Jeżeli chcecie sobie day tradować, to sobie day tradujcie. Jeżeli chcecie też robić to z wysokim lewarem, to też róbcie, po prostu wasza sprawa, nic na siłę. Ale z moich obserwacji to nie jest dobry sposób na zarabianie na życie. No i tutaj, jeżeli chodzi o Jesse'ego, to on też, wiecie, nie był w sumie day traderem, nie? Miał oczywiście trady, ale moje pytanie jest takie, czy jeżeli czasami ktoś myśli, że Jesse Livermore to jest jakiś ich, powiedzmy, wzorzec i tak dalej, ale czy ten Jesse Livermore to jest, czy ten Jesse Livermore, czy mistrzu Livermore to był day trader? I odpowiedź na to pytanie jest nie. Miał trady, na które czekał, później jak już wszedł w coś, to miał trady, na których później siedział. To, że czasami w ciągu dnia zatradował na pewno, no bo szczególnie na początku jego kariery, kiedy uczył się tego biznesu w tych bucket shopach, takich brokerów lokalnych. I tutaj mały przerywnik.
Bo ktoś powiedział, ktoś mi tam wstawił, że, bo ja na przykład używam brokera, który się nazywa Saxo. I nie dostaję tego Saxo żadnych pieniędzy za reklamę. Jak widzicie, żadne banery, nic na naszej grupie nie siedzą. Używam Saxo, dlatego że moim zdaniem jest to dobry broker. Oczywiście, jak każdy broker chce zarobić, więc są opłaty za finansowanie, większe opłaty za kupno, za sprzedaż. Więc nie jest to broker, powiedzmy, dla osób, które są najbiedniejsze, ale uważam, że jest to ogólnie dobry broker. No i ktoś rzucił takie porównanie, że tam gdzieś jest napisane, że Saxo Broker, że to też market maker. I teraz, co rozumiemy przez to słowo market maker? No bo market maker, jeżeli on na przykład zapewnia płynność innym brokerom, to też można powiedzieć, że jest market maker. Może w jakiś sposób rzeczywiście ustawia ceny, ale chodzi ogólnie o to, że on wypuszcza te zlecenia na rynek. Czy wypuszcza je wszystkie? Jak to dokładnie jest? Nie wiem, czy mają jakieś koszyczki, tutaj ci cały czas tracą, to zagramy przeciwko nim, ci nie tracą, no to wypuścimy ich na otwarty rynek, tego nie wiem, nie wiem, jak oni tam w środku są zorganizowani, ale nie ma ogólnie rzecz biorąc czegoś takiego, gdzie musimy się martwić o to, że im zależy na tym, żeby nas ograć i nam pieniądze zabrać. Natomiast jeżeli macie jakichś brokerów, którzy są niezbyt etyczni, czasami tacy brokerzy znajdują się na różnych wyspach, Cyprze na przykład. Jeżeli nazwa takich brokerów to jest coś tam Forex, cudowny Forex, wspaniały Forex, Forex Masters i tym podobne. Tutaj daję przykłady. Proszę, nie sądźcie mnie, jeżeli użyłem jakiejś nazwy, która jest w użyciu, bo to są po prostu przykłady, disclaimer. Ale chodzi o to, że dla niektórych brokerów ich biznesem jest to, że wy stracicie swoje pieniądze. To jest ich biznes. Ich biznesem jako taką nie jest pobieranie od was opłat za kupno i za sprzedaż akcji, czy tam innych instrumentów finansowych, tylko ich biznesem jest to, że oni wam zabiorą pieniądze. Więc jeżeli z takimi brokerami będziecie robić biznes, no to uważajcie.
Bo to jest niebezpieczne. Również brokerzy, którzy mają niezwykle wysoką dźwignię, na przykład słyszę o dźwigni razy 500, a słyszałem, że są większe, no to też na takich brokerów trzeba uważać, bo tacy brokerzy wiedzą na pewno, że tego typu dźwignie mocno czyszczą klientów i na tym jest ciężko coś zarobić. Także to jest taki krótki wstęp dla osób, które się nieco później dołączyły. Jak pojedziecie w tym live'ie do początku, to omawiam tą książkę How to Trade in Stocks. To jest książka napisana przez Jesse'ego Livermore'a i połowa z tej książki to są komentarze Richarda Smithena. No i też poruszyłem ten temat timingu. Także może to wydaje się dziwne, ale niska aktywność na rynku może być znacznie bardziej dochodowa niż wysoka aktywność na rynku. I dla osób, które są przyzwyczajone do wysokiej aktywności, to może, wiecie, w głowie się nie chcieć układać. Jak to jest, że ja myślałem, że często tradując, że wtedy można bardziej zarobić. A tutaj Maciek mówi na odwrót, że właśnie nie będąc zbyt aktywnym można zrobić więcej. Więc przemyślcie sobie tą sprawę, bo to jest taki wstęp do tego, jak w przyszłości zarabiać pieniądze na rynku. Pozdrawiam Was serdecznie.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym.